O Jezu, w takim Volkswagenie dwa tysiące dwudziesty chyba drugi rok to jest transporter, nie? Tu jest. Ech, rozryłem pół wią-, znaczy no rozryłem pół wiąchy. Ostro grzebałem, szukałem bezpiecznika od tej zapalniczki. Pod siedzeniem pisali na forum. Angielskim oczywiście. Nie ma, no nie ma. I chyba fotel kierowcy pod spodem jest. Dwudziestka. Tam. Zjarany. Czekaj, wyciągnę go na wizji. Jest, zjarany. Ja pierdzielę, ile ja się tego naszukałem. Ach. Teraz wielki, wielkopomny moment. Weź to tam włóż. Gdyby nie telefon, to w ogóle bym tego nie widział. Ale gdzieś tam. O. I teraz? Już nawet myślałem, że tutaj jest. Dlatego to rwałem. Teraz, teraz jakiś, jakiś ten... O. Jest. Działa. No, także w takim Volkswageniku pod siedzeniem kierowcy, a nie pasażera.